Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii Zagrajmy w Resident Evil 4. Ostatnio trafiliśmy tutaj, zostaliśmy porwani przez jakiegoś dużego typka, no i czas wydostać się na światło dzienne. Wczoraj też poznaliśmy takiego kogoś, jakiegoś pana widzieliśmy za oknem. Był on w jakimś kapturze. No i teraz możemy się do niego udać. A kto to będzie, zobaczycie. Czekajcie tylko, ja sobie ściszę dźwięk na słuchawkach, bo jednak mam trochę za głośno. Dobra. No i idźmy już do tego pana typka. On stoi tutaj.
Got something that might interest you.
Zawsze myślałem, że to jakieś jelita czy coś.
Got a selection of good.
Jest to handlarz, u którego możemy kupować różne przedmioty, sprzedawać i tuningować. Na przykład tutaj mogę sprzedać sobie to, co mam. Ja tego nie będę robił. Mam tutaj spaniele, które sprzedam sobie, jest ich aż 5, za to będzie 10 tysięcy. I ten wisiorek z perłą. Czerwone kocie oko jeszcze sobie zostawię. No i możemy coś kupić. Średnią walizkę na razie nie. Mamy karabin i powiem, że w niego na razie nie będę inwestował, ale na pewno kupię sobie TMP, bo to będzie broń o świetnej sile rażenia, które naprawdę muszę wypróbować. I chyba mi starczy na tą średnią walizkę, dlatego ją sobie też zakupię. No i kupię sobie jednak ten karabin, bo jest to jednak silna broń, trzeba powiedzieć. Kurde, trochę ten nieporządek w walizce. Wiecie co? Ja spotkam się z wami po krótkim cięciu, aż uda mi się to wszystko poustawiać. Widzimy się za krótką chwilę. Dobra, ja już jestem, mam to właśnie tak wszystko poukładane. No i myślę, że na razie ustawimy to tak jak jest, chociaż tu mam lunetę do karabinu i w nią sobie też zainwestuję, bo jest to luneta, która pomoże nam. A, jeszcze miałem... To jednak chyba zrezygnuję sobie na razie z tej lunety. Powiem wam. Sprzedam ją. Ale i tak mi pewnie na tuning niczego nie starczy. No nie, no mogę w coś zainwestować. Jest to nowość właśnie. Wtedy nie mieliśmy takich handlarzów w pierwszych trzech częściach. Dobra, niech będzie siła ognia. W to pójdę.
Come back anytime.
No i dobra.
Idąc sobie teraz do tych drzwi, natrafiamy na wiele zombiaków, z którymi będziemy musieli się zmierzyć. Jako że niektórzy są daleko, właśnie do tego celu kupiłem sobie karabinek. Jest to taka snajperka, dzięki której mogę sobie strzelać i się poczuć jak prawdziwy snajper. Niestety karabin się... Ale piękny headshotcik. Karabin się bardzo telepie. No i ten już właśnie... Dobra, ale temu też się udało łba odstrzelić. To przeładujmy sobie. No i ruszajmy na tych parszywych dziadów, którzy nawet nie mają prawa być zombiakami. Kurde! O, piękny headshot. Amunicja do TMP. No i się przyda, bo TMP będę dużo teraz używał. Pięknie. 3 strzały teraz wystarczą, aby strzelić headshota. Uciekajmy, bo ten rzucił to coś. Kurde! Ale mnie to załatwiło. Trzeba się wyleczyć. Tu mam spray, ale nie będę go używał. Do TMP. Wiecie co? Poużywajmy sobie tego TMP. Akurat zobaczymy, jak on się sprawdza. To jest tak naprawdę taki karabinek, z którego już nie będę celował w łby, bo zawsze z karabinów nie lubię jakoś strzelać w głowy, bo jednak jest to ta większa siła rażenia i tak dalej. Ale już naprawdę o wiele lepiej się gra na takiej kamerze celowania. Chociaż ten laserek też jest trochę taki dziwnym elementem do celowania. I akurat amunicja do TMP mi się tylko trafia. A jest was tu więcej. I pyk, nie ma was. Haha. O, akurat skrzynię jeszcze rozwaliłem. What the fuck? Do karabinu i 112 pesos. I tutaj mamy emblement, lewa połowa. Tylko że będzie problem, bo teraz będą nacierać wielkie fale zombiaczków. A ja nie mam czym ich załatwić. No mam granat zapalający. Jeden akurat we mnie rzuca, no właśnie. Dobra, trafiłem ich.
Piękny headshot. O shit! Na lewo i na prawo kręcić gałką i naprawdę wezmę sobie TMPK. Bo tu nie ma się co opierdzielać. Jest to jeszcze słaby TMP. Dopiero później się on stanie dobry. Kurde. Nie chcę używać tego spraya. Bo przyda mi się on na później, gdy już będzie czerwone życie. A, pięknie, pięknie! Headshoty idą. Dobra. Oby do pistoletu. Dalej do tego TMP. Amunicji mam dużo, dlatego nie robię sobie nic z tego, że marnuję ją sobie tak i tak. O, tak, jeszcze kopniak, pięknie. Kurde, myślałem, że to chyba na... Poczekajcie chwilkę. Dobra, już wróciłem, no i zajmijmy się tymi falami zombiaków. Aj, wycofaj się. Jest! Będzie zielona roślinka. Zobaczę, czy mam jakąś czerwoną. No nie mam, no to muszę jej użyć. Dobra. Właśnie, tego nawet nie muszę kombinować. Dobra. Nie, dobra, już jednak tych sobie będę załatwiał z pistoletu. A poza tym po jednym strzale i tak będą spadać. A jednak to nie. O shit! Jest! Akurat za tym strzałem spadł dopiero. Dobra. Wezmę sobie teraz shotgunka. O, headshot! Pięknie. Tylko że ten jeszcze przeżył, ale to się wyklepie, bo mam pistolet. Albo nie, mam nóż, którym go też zawalę. Chcę do pistoletu, tu jeszcze możemy otworzyć i mamy granat błyskowy, oślepiający.
Pyk. Pyk. Już mi się... Nie chcę do niego podchodzić, żeby go kopać. Ale naprawdę muszę zacząć oszczędzać tę amunicję, chociaż nie ma tragedii. Wspinamy się. No i tu mamy już kolejnego. Zmierzmy go nożem. Ho! Cypka zadźgałem nożem. No i dobrze. I tu mamy tę prawą połowę emblematu. No i dobrze. Jeszcze amunicja do tempa, no. Super, cały czas ta amunicja do tempa się trafia. Skok. Czy tu coś... O, jest skrzynia. Dobrze, że zajrzałem. Ale w niej nic nie ma. Dobra. To idziemy sobie dalej. Tu mamy kolejne dwie skrzynie. O, amunicja do pistoletu. No i świetnie. Zobaczę, ile ja mam tego. No nie ma tragedii, ale. Jednak pistolet to jest broń, z której często korzystam. Tutaj chyba coś rozwaliłem wtedy... A nie. Tutaj to mam takie miejsce snajperskie, z którego mogę korzystać. Ale ja tego nie zrobiłem. Zaraz cię tam wespnę, tylko otworzę sobie tu... I akurat nikogo nie ma. Powiedzmy jakieś 700, 1000. O, i jest żółta roślinka. Nie wiem, jak to było w poprzednich częściach. Pamiętam, że w pierwszej części była roślinka zielona, czerwona i niebieska. Zielona regenerowała małą część, połączone więcej i zielone wszystkie trzy regenerowały całe życie. A pamiętam, że z niebieską to było tak, że gdy zostaliśmy ukąszeni przez węża, czy tam jadowite coś, mogliśmy jej użyć i wyleczało to nas trucizny. Gdybyśmy tego nie zrobili, moglibyśmy po prostu umrzeć. Dobra, zaskakujemy. No akurat żeż tu, kurde, a stamtąd nie mogłem już. Dobra, przechodzimy tutaj. Zamknięte. Wygląda na to, że do tego sześciobocznego zagrzębienia trzeba coś dopasować. No i mamy tutaj to. Połącz i użyj. Dobra. No i włazimy tu. Nie wiem jak wy, ale ja wam napisałem w komentarzu pod drugim odcinkiem, że niestety nie mogę nagrać w grafice HD, bo ja mam tą wersję gry, na opakowaniu jest Ada Wong mojej płyty, a to znaczy, że mam wersję, w której grafika jest ustawiona na najwyższą. I właśnie to mnie denerwuje w tej grafice najwyższej, że czasami gra może bardzo mocno przycinać. I naprawdę chciałbym sobie to ustawić na grafikę wysoką, no ale nie mogę tego zrobić. I to mi pozwala tylko Żeby nagrywać maksymalnie w grafice 480 albo 360. Gdy nagrywam w 480p, to gra bardzo się tnie na YouTubie, a gdy nagrywam w 360, to gra jest jeszcze jakoś umiarkowana. Dlatego musicie mi to wybaczyć. O, jest kolejny. Nie, tego już się postarałem minąć, chociaż nie. Kop. I dobić go nożem. O shit! Pięknie! O shit, dostałem. Nie, nie, to jak jest was dwóch, to już nie ma co. Strzelba idzie w ruch. Nie ma innego gadania, tylko strzelba. Dostałem, ale z moim życiem nie jest najgorzej. O Jezu, jeszcze jest jeden, ależ mnie przestraszył. No, w grze czasami można się przestraszyć. O, jeden strzał nożem wystarczył. No, tutaj muszę coraz bardziej oszczędzać tę amunicję, dlatego gdy będą pojedyncze zombiaki, będę starał się je wymijać, chociaż tutaj już nie ma problemu z zabijaniem ich. Dobra, no i teraz rozumiem, że mam wpaść tu. O kurde! A, tutaj się mogę skradać. O shit! Pięknie. Wiem, co zrobię. Tylko to zrobię zaraz. I teraz podbiegnę tam z shotgunem. Ja pierdzielę! Naprawdę? Nie no, zaraz zginę. Dobra, nie. Muszę użyć sprayu. Jeszcze jeden rzucający! A, dobra, rzucił tu sobie. To nie mam za złe. Ale kurde, już nie mam żadnych medykamentów. No mam z tego żółtą roślinkę, ale co ja z nią wykombinuję, jak nie mam kurde tego. Żadnej zielonej ani czerwonej. Dobra, załatwiony.
Otwieramy. I jest amunicja do pistoletu nareszcie. No jednak to kamerze trzecioosobowej już o wiele lepiej się gra niż na tych zbliżeniach kamery. Chciałbym wam nagrywać z kamerką u siebie, ale nie chcę po prostu, bo później może wyjść tak, że kamerka może się zaciąć i że będziecie widzieć tylko mój głos. No i dobra. Tu możemy przejść sobie tak i zdobyć elegancką maskę. I z tego co wiem, możemy to teraz ze sobą połączyć. A jednak nie. Coś innego musimy. Tylko już nie pamiętam, kurde co. Jest zielona roślinka, dobra. Akurat skorzystam z okazji i połączę je ze sobą. No i dobra. Mamy coś do leczenia. I jest kolejna zielona, no i dobra. Teraz tylko czerwona. Tu wezmę sobie karabinek. Tylko weź teraz, człowieku, naceluj. Pięknie, headshot. Z tego co wiem, skradanie w tej grze nie jest najlepsze. Ale... Czekajcie, zdejmę sobie tylko ten... Nie można? Kurczę, wydawało mi się, że można zdejmować sobie tutaj bronię. Patrzcie, czyli że jednak nie można. Kurde! Właśnie... O, spadł do wody. No i świetnie. No sobie teraz właśnie tam zeskoczymy. Weźmiemy amunicję do pistoletu, granat i kasę. Wspinaj się. Dobra. Loguje nam się kolejna scenka. No i dobra, trafiamy tutaj. I tutaj fajna, a jedna odleciała, no to już jednej nie będę zabijał, bo po co? Tutaj wronki, zamiast je likwidować pistoletem, możemy je likwidować za pomocą granata oślepiającego. I teraz co tu zrobić?
Tutaj przejdę, ale to już muszę wyeliminować. I stracić nabój. A, i tutaj jedna ciekawostka. W 2005 roku, gdy gra wychodziła na PS2, pod lewym triggerem, czyli L2, był ukryty granat, czyli że nie musieliśmy go wybierać, a teraz twórcy zdecydowali się na nóż w konsoli PS3, Xboxie 360 i PC-tach. Okej, mamy jakieś drzwi. Poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. To wielka kryształowa kula, chyba da się ją obrócić. W którą stronę? No ja to jeszcze jakoś pamiętam. Pamiętam, że to było w górę. I teraz chyba w lewo. Tak jest. No i zostało uruchomione, dlatego brawa dla mnie. <laughs> Dobra, włażąc tutaj mamy... Zdobywasz klucz z insygniami. O, tu mamy jeszcze amunicję. I tutaj mamy notatka wójta. I teraz dla zainteresowanych możecie sobie zatrzymać film i przeczytać. Ja to już czytałem wiele razy, dlatego ja już to pamiętam. Możecie sobie teraz filmik zatrzymać w odpowiednich momentach i go przeczytać. Ja tego nie chcę robić, bo to już pamiętam prawie że na pamięć. Tam było streszczenie coś o Serze, czyli Luis Sera, a teraz filmik.
Hay entre nosotros.
Nuestro jefe se cuidará de la rata. Si la plaga es mucho mejor que la nuestra.
<laughs> Tienes razón. Es un hombre.
O kurde.
You carry the same blood as us, it seems. Nevertheless, you're an outsider. Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences.
What? Same blood.
No i w taki sposób kończymy rozdział 1.2, następny rozdział 1.3. Celność 79, zabicie przeciwnicy 48, suma 83. Ile razy zostaje zabity? 0! Brawa dla mnie. Dobra, zapisać jak najbardziej.
Leon.
Dobra, pominę sobie to. Tutaj się pytała, gdzie my jesteśmy i żebyśmy się udali do kościoła. Dobra, mamy kolejną zieloną roślinę.
Tam w tej notatce była mowa właśnie o Luisie Sera, tego, którego spotkaliśmy w poprzednim odcinku. No i dobra, mamy tu maszynę do pisania, dlatego myślę, że na ten moment to będzie tyle z naszego odcinka. Myślę, że się podobało, jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, jakiś komentarz, udostępniajcie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć!